Screena statystyk sobie na pamiątkę.
Ja będę się modlił, żeby było wszystko, wszystko dobrze.
O Matko Boska. Ty, bo już myślę, że umierasz. Teraz ty. No mów, o co chodzi.
Dobra, zrobię odliczanie. Słuchajcie, od dwóch lat mam pewien problem i muszę podjąć męską decyzję, ponieważ bardzo mi to, jak to się mówi, przeszkadza w życiu. E, odliczanie moje legendarne, widzowie. Pierwsza, największa, szokująca informacja Daniela Magicala.
O Jezu, zawał serca.
Odliczanie i wam mówię. Liczę, że w tych momentach jutrzejszych będziecie ze mną. Uwaga, donaty na razie wyłączę, wszystkie jak mówię wznowię.
No szybko, bo czkawki dostałam.
Minuta została. Postanowiłem się podzielić z wami o tym wszystkim, ponieważ znacie moje życie od początku, od najgorszych problemów, po złamaną nogę, zdrady, więzienie, wiecie jak jest.
Audio Jungle.
Niestety od dwóch lat mam pewien problem. Nie wiem, czy to przez pewną osobę, czy coś.
Nie, nie, nie powinieneś mówić.
Jutro coś mnie czeka. Za chwilę wam coś pokażę i liczę, że jutro będziecie ze mną, będziecie mnie wspierać w tych momentach. Zostało dwadzieścia sekund.
Audio Jungle.
Uwaga, przygotujcie się.
Audio Jungle.
Oficjalnie jutro, widzowie, mam operację, jest to zabieg. Muszę go zrealizować, ponieważ mam bardzo duże problemy. Trzeba iść do przodu. Ja zakrywam oczy, pokazuję to na pięć sekund i to wyłączam, bo się bardzo wstydzę. Mam nadzieję, że będziecie ze mną jutro. Jutro mnie czeka operacja. Jutro mnie czeka operacja niestety. Jutro mnie czeka, widzowie, operacja. Jutro mnie czeka godzinny zabieg. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. Jutro wszystkie relacje z zabiegu. Tak za godzinę, za dwie będę jechał odpocząć na hotel, wykąpać się. Czeka mnie zabieg.
Audio Jungle.
Kosztuje kilka tysięcy. Mam problemy. I nie chciałem tego trzymać dłużej w sobie. W klinice prywatnej od razu po wyjściu z więzienia między innymi byłem na badaniach, dlatego mnie nie było. Dusiłem to w sobie, ale postanowiłem. Mi się wydaje, że to jest normalna ludzka rzecz. Ale będzie lepiej. Jak to ogarnę po dwóch latach, nie wiem dlaczego to, to się wydarzyło, może przez wiadomo. Ale będzie lepiej. Wrócę do mocy. Przez dwa lata były problemy, ale liczę na wasze wsparcie, widzowie. Serduszka na czacie. Bardzo się tego wstydziłem, ale już się nie boję. Nie boję się już. Jutro zabieg, operacja. Mariusz?
Aż się popłakałem.
Chuj tam. Dostanę znieczulenie, kurwa, będzie dobrze. Piona jazda. Z tobą też słyszałem, że też masz kurwa problem, też ci pomogę.
Myślisz, że to przez powódź tam to był problem,
No.
Ale patrzyłem
czy...
Prędzej, dwa lata temu.
jeszcze
Wiesz, z kim miałem problemy, z dziewczyną jaką.
No.
Ja nie wiem, czy kurwa... To jest, słuchajcie, rozmawiałem, to jest zwykła infekcja, to nawet możecie od wybrudzonych rąk złapać albo przez, wiecie, drogę płciową. No i chuj, no i złapało mnie. I muszę się zoperować, to niby w każdym wieku może złapać faceta. Mam nadzieję, że jutro dam radę, na streamie nie będę cierpiał. Jutro mnie to czeka, dlatego dzisiaj będę, tak za dwie godziny jadę na hotel spać, rano działam. Przyjeżdżam tutaj, e, zabieg mam po południu. Godziny nie mówię o której, klinice, o klinice nie mówię o której. I będzie mnie w tym wszystkim wspierał mój brat Łukasz, będzie ze mną, bo potem można, no, zemdleć, słabo się czuć, tam dwie godziny się jest na obserwacji, więc doliczam w tym momencie dwadzieścia dziewięć godzin e, za, e, jak to się mówi, za, za godziny. No i dodaję.